Dzień dobry, witamy w kolejnym epizodzie z cyklu podcastów Rozmowa na noże. Dzisiaj będę rozmawiać z Rafałem Grzegorzkiem, założycielem firmy szkoleniowej Chefsapiens. Dzień dobry, Rafał.
Dzień dobry, Magda, dzień dobry słuchaczom.
Będziemy rozmawiać o temacie, który jest trochę w ukryciu, bo o wypaleniu zawodowym szefów kuchni, kucharzy, całych zespołów. I ciekawi jesteśmy też Waszych przemyśleń, czy się zgodzicie z pewnymi tezami, które Rafał postawi na podstawie swojego doświadczenia, ale też w kontekście szkoleń, które jego firma prowadzi. Ja sobie tylko pozwolę przypomnieć, podcast na noże możecie odsłuchać na Spotify'u i na YouTubie. Serdecznie zapraszam. Rafał, to wróćmy do tematu przewodniego naszej pierwszej rozmowy, mam nadzieję, że nie ostatniej, a mianowicie wypalenia zawodowego. Gdy ja myślę o wypaleniu zawodowym, to mi przychodzą na myśl korporacje, prezesi, którzy rzekomo mają najwyższy poziom stresu, a ty opowiadałeś mi swoją historię i opowiadaliśmy o tym, dlaczego to wypalenie zawodowe często, coraz częściej zaczyna również występować w naszej gastronomii.
Ja, ja może zacznę od tego, że powiem tak, miałem, miałem wypalenie zawodowe, ale tak jak widzisz, siedzimy tutaj i dalej gadamy o gastronomii i, i, i kocham tą gastronomię, ale jest, jest mała różnica między tym, co było, a jest. Kiedyś gastronomia była dla mnie pierwszą miłością i była trochę obsesyjna. W tym, w tym momencie traktuję ją na równi, na równi z innymi elementami w swoim życiu i wiesz co, i, i, i czuję się z tym dobrze.
Czyli jest to kwestia jakiegoś balansu?
Myślę, że balansu, ale balansu u każdej osoby, ten balans u każdej osoby może wyglądać inaczej, nie? To nie jest to, że u mnie to zadziałało, a u kogoś też to zadziała. Bardziej chodzi o to, żeby poznać siebie i wiedzieć, co działa u ciebie w tym przypadku, żeby się nie wypalić, nie?
Kiedy ci się zdarzył ten epizod wypalenia, gdybyś powiedział nam słowo o nim?
Kiedy się wydarzył? Myślę, że wtedy, kiedy e, potrzebowałem dużo adrenaliny, wtedy, kiedy e, dużo rzeczy mi wychodziło, e, wtedy, kiedy jeszcze nie miałem, można powiedzieć, takich obowiązków e, życiowych, jak rodzina, e, jak, e, jak dzieci. E, pojawiło mi się to wtedy, kiedy dość dużo pracowałem. Pracowałem bardzo dużo, bo było to około trzysta godzin miesięcznie. Oprócz tego startowałem w różnych konkursach kulinarnych, brałem udział w programie telewizyjnym, jeździłem po różnego rodzaju stażach za granicą, aby się dalej rozwijać.
I to wszystko, powiem Ci, że budowało we mnie takie poczucie fajnej wartości. Kurde, robię coś naprawdę fajnego, a to przysparzało mi dużo adrenaliny. Adrenaliny takiej oczywiście też pozytywnej, e, która powodowała we mnie takie samozadowolenie. I to był moment, kiedy e, myślałem, że jestem niezniszczalny.
O tak. Mhm.
To był, to był moment, kiedy poczułem się tak mocny, bo wszystkiego, co się dotknąłem, powodowało, że zaczęło, zaczynało funkcjonować. Widziałem, że praca ponad siły, ponad to, co e, robili inni, bo robiłem więcej niż inni, zawsze starałem się <laughs> robić więcej niż inni, powodowało to, że przy, przynosi mi e, jakieś osiągnięcia. Gdzieś zaczynałem się gdzieś po, pojawiać w jakichś gazetach, zacząłem wygrywać konkursy kulinarne, udało mi się wygrać kulinarny Puchar Polski, nie wiem, później zaproszono mnie do Top Chefa, więc wszystko wskazywało, że jestem niezniszczalny i mi wszystko wychodzi. Nie?
Poczułeś, jak smakuje sukces i ten sukces cię jeszcze bardziej napędzał. No i co się stało?
Co się stało? Eee, powiem tak, że ogólnie e, te wypalenie zawodowe, ja powiem, jak u mnie przebiegało, ale zdaję sobie sprawę z tego, że ono przebiega u każdego trochę inaczej, nie? Bo z racji tego, że jeżdżę po szkoleniach i rozmawiam nie tylko o gotowaniu albo o food coście z szefami kuchni, wiem, że to, ten proces u każdego wygląda trochę inaczej. Co się u mnie stało? Wracam, wracamy do tego. Przede, przede wszystkim pierwszym takim symptomem, który się u mnie pojawił, to jest to, że jak się budziłem rano i po tych wszystkich osiągnięciach, super, super wynikach, zacząłem znów czuć niedosyt. Chciałem po prostu więcej, nie? Bo coś osiągnąłem, no ale nie, nie może, nie, nie, nie pozwoliłem sobie na to, żeby zostawić sobie tą pustkę, potrzebowałem jeszcze więcej adrenaliny i zacząłem szukać na nowo. Ale w tym razem gdzieś można powiedzieć, te wyniki nie przychodziły e, tak od razu, jak przez ten czas, kiedy rzeczywiście poświęcałem tak samo. Zaczęło się, można powiedzieć, pojawił się taki ten okres stabilizacji, tak? Było wszystko do wzrostu i pojawił się ten okres stabilizacji. Ja nadal dużo pracowałem, dużo poświęc- poświęcałem, ale zaczęło mnie to troszeczkę irytować. Mówię, kurde, tu nie wyszło, znów mi tutaj nie wyszło. Tutaj będąc gdzieś tam na stażach zagranicznych, gdzie widziałem, jak te kuchnie funkcjonują na super fajnym poziomie, nagle ja chciałem w jeden dzień to wszystko przenieść do siebie, do restauracji, gdzie, gdzie pracowałem i nie wychodziło mi to, nikt mnie nie rozumiał, nie, nie, nie słuchali mnie, po prostu nie rozumieli tego, ja też nie miałem może gdzieś takiej wiedzy, jak to przekazywać tą wiedzę i zacząłem czuć taką ogromną frustrację. Boże, no dalej robię tyle samo, dalej wszystko to e, i, i to powinno przecież działać i zacząłem czuć frustrację. E, I w pewnym momencie e, zacząłem czuć troszeczkę niechęć do tego wszystkiego. Mówię, no kurczę, no coś, co, coś jest nie tak, coś, coś mi zaczyna znowu nie wychodzić i pomimo tego, że ja uważam, że wypalenie zawodowe to jest, do, dotyczy przede wszystkim tylko pracy, ale zaczynałem, zacząłem to przenosić też do życia prywatnego. I jak przeniosłem to swoją całą frustrację, to niezadowolenie z tego, że coś mi tam nie wychodzi, e, przeniosłem też to również na bliskich, e, a e, jak miałem taką bezpieczną ostoję gdzieś w tym życiu prywatnym, a zacząłem się gdzieś tam walić w tym życiu zawodowym, to zawsze szedłem do tego życia prywatnego, tam miałem takie ciepło, miałem wtedy jeszcze swoją dziewczynę i gdzieś tam wszystko było ok, ale zacząłem tą całą frustrację przenosić do, do swojego życia prywatnego. Przede wszystkim nie potrafiłem się wyłączyć z pracy.
Mhm. Jak pędzący, byłeś jak pędzący samochód.
Wychodząc, tak, byłem jak pędzący, tak byłem rozpędzony, że wchodząc do, do, do tej przestrzeni prywatnej, siadając nawet na fotelu i będąc ciałem z, z, z osobami, które są, z którymi spędzałem czas, ja byłem non-stop pracy, w pracy.
Mhm.
Moje, moja, moje takie pierwsze objawy polegały na tym, że myślałem, ale myślałem w sposób negatywny. Cały czas myślałem, kurczę, nie wychodzi mi to. Nie szukałem, nie przestałem szukać rozwiązań, tylko zacząłem szukać problemów. Problemów takich jak, nie wiem, że ktoś nie przyszedł do pracy, że ktoś zrobił jakąś małą błahostkę, która rzeczywiście była tak mała isto- mało istotna, a ja robiłem w swojej głowie cały kolab- kolaborat na ten temat, dlaczego tak się wydarzyło.
Aha.
Kolejnym takim symptomem, który gdzieś tam zauważyłem, to były trochę takie, <laughs> ja się z tego teraz śmieję, ale mówię niespokojne noce. Niespokojne noce pole, polegały na tym, że na przykład śniło mi się, i to mówię <laughs> całkiem serio, śniło mi się, że na przykład, do tej pory pamiętam ten sen, śniło mi się, że e, rozgotowałem brokuła i on był, e, on był ciemny, a nie był zielony. I słuchaj, ja w, ja w nocy budziłem się i w tej całej panice myślałem, Boże, jak ja mogłem go rozgotować, jak ja jestem beznadziejny, czemu ja go rozgotowałem? <laughs> I ta adrenalina mnie tak napędzała, I, e, i dalej czułem potrzebę tego wszystkiego, że w pewnym momencie tak zacząłem myśleć, kurde, ale no, mi się już tam nie chce iść do tej pracy, bo cały czas e, był taki efekt takiego zawodu, zawodu na siebie przede wszystkim, nie?
Mhm. Podsumowując, y, ym, brak satysfakcji, frustracja i następnie ta-, następuje takie wycofanie, prawda? Taka niechęć do tego, żeby do tego miejsca pracy wracać. No i jak powiedziałeś stop? Kiedy za-, zatrzymałeś się i stwierdziłeś, że coś jest nie tak?
Wiesz co, w moim przypadku e, te stopnie powiedziałem ja, <laughs> bo ja myślę, że ja, ja bym dalej w to szedł, nie?
Okej.
E, w moim przypadku e, wyglądało to tak, że e, bardzo dużo pod, pod, pomogła mi wtedy moja dziewczyna, bo ja wtedy już, e, ja mieszkałem dość daleko od rodziny i przypuszczam, że też moja rodzina by mi to powiedziała, ale że mieszkałem z swoją dziewczyną, to ona mi zaczęła powiedzieć: Rafał, kurczę, no przychodzisz z tej pracy, kiedyś wychodząc do pracy potrafiłeś wstać o godzinie siódmej, na pełnej energii wyjść i działać, a teraz budzisz się zmęczony, jak ja z tobą rozmawiam, to non-stop na coś narzekasz i to nie było takie narzekanie typu o Jezu, dzisiaj impreza, tylko narzekałem na pierdoły, nie?
Mhm. Tak.
I ona zaczęła mi troszeczkę uświadamiać, ja takie nie słuchałem, to, to nie było tak, że ja zacząłem ją słuchać.
No oczywiście.
<laughs> Gdzie?
Tak, jasne.
Ja się oczywiście broniłem, mówiłem, że ty się nie znasz, że co ty możesz wiedzieć o gastronomii, nigdy w gastronomii nie pracowałaś, więc to, co ty będziesz mi opowiadała o, o, o tym, jak, jak ja mam się zachowywać i jak mam w tej pracy być, nie?
Oczywiście.
Ale e, gdzieś te wypalenie zawodowe na tyle do mnie przyszło chyba e, i takim, takim momentem kulminacyjnym w tym wszystkim było to, że nie chciało mi się w ogóle w tym miejscu, w miejscu, które gdzieś tworzyłem, które było dla mnie, można powiedzieć, kiedyś wszystkim i mogłem tam spędzić trzysta godzin, e, być po prostu, nie?
Tak. Po prostu.
Po prostu nie chciało mi się tam być i wiesz co, i, i szukałem wyjścia z tego wszystkiego, czyli po prostu zmiany pracy. Nie?
I to ci pomogło? Ta zmiana pracy?
Wiesz co, ja jestem taką osobą, że ja się od razu też nie poddaję. Ja nie zmieniłem tej pracy na początku, tylko zacząłem gdzieś szukać jakiegoś rozwiązania, bo wiedziałem, że, e, że to jest coś, co ja kocham, kocham chyba dalej, ale nie byłem do końca świadomy, więc zacząłem szukać po prostu jakichś, e, jakichś rozwiązań.
Mhm.
Najważniejsze, wiesz co, było to, że ja sobie już uświadomiłem, że coś jest nie tak, nie? Że coś jest nie tak i że e, warto byłoby coś z tym zrobić, żeby, żeby nie iść w tym, w, te, w tym kierunku, żeby na przykład całkowicie z czegoś zrezygnować, nie?
Mhm.
E, to, co mi się na, na przykład, to, to, co mi się udało, to było to, że udało mi się gdzieś tam e, rozbudować tą strefę moją prywatną, gdzie że było gdzieś tam e, okej, rzeczywiście to, co mi e, moja dziewczyna mówiła, to, że ja się w ogóle potrafiłem w nią słuchać, to, co ona mi mówi, e, dużo mi, dużo mi, dużo mi dało.
I myślę, że warto słuchać blisko osoby w ogóle, które, e, które, z którymi e, żyjemy, to co one do ciebie mówią, to co one obserwują, nie? Ja do tej, ja do tej pory uważam, że moja żona to jest taki mój bezpiecznik, że e, ona wie, kiedy ja zaczynam, e, i to nie tylko w-, wtedy, kiedy mam wypalenie zawodowe, ale wtedy, kiedy zbliżam się do jakiegoś wypalenia <laughs> zawodowego.
Zaczynasz bezpie- niebezpiecznie przyspieszać, tak to nazwijmy.
Niebezpiecznie, niebezpiecznie przyspieszać, tak. I ona mi mówi, Rafał, nie za dużo rzeczy robisz na raz, nie? Ja, ja to zawsze sobie tak trochę obra-, o-, obrazuję te swoje, e, mogę s-, tak postaram się zobrazować trochę e, słuchaczom e, te moje wypalenie zawodowe, jak to wygląda na podstawie e, szklanki do połowy pełnej, nie? Wtedy, kiedy jest do połowy pełna, jest u mnie okej, nie? Wtedy jest ta harmonia, e, harmonia między tym życiem u mnie prywatnym, między tym życiem zawodowym. E, I czasami sobie pozwalam oczywiście, żeby tam wody było coraz więcej, coraz więcej i czasami nawet działam na styku, no bo kurczę, no w tym momencie nawet jak prowadzę swoją działalność, albo jak jestem za coś odpowiedzialny, to ja muszę gdzieś wszystko, jak u kogoś pracuję i jestem za coś odpowiedzialny, to czasami trzeba nagiąć swoje zasady, bo coś trzeba wykonać, nie? Bo dla, dla, dla całego ogółu, nie? Tylko najgorsze w tym wszystkim jest wtedy, kiedy, yy, kiedy my chcemy też zrobić to wszystko sami, to jest raz, bo to czasami też człowiek myśli i też tak miałem, że myślałem, że wszystko robię e, sam najlepiej i wszystko, i tak jak mówiłem na początku, jestem niezniszczalny. Najgorzej jest wtedy, kiedy ta szklanka wody nam się uleje, nie? I wtedy czujemy właśnie te wypalenie zawodowe, ale
Wtedy się robi niebezpiecznie i należy, to może powtórzmy ten, sobie obrazować yy, nasz sposób myślenia i zaangażowania w ten sposób i to jest, to jest bardzo fajne porównanie i proste. Odchodząc od twojej historii, jak myślisz, dlaczego w ogóle obserwuje się, tak jakbyśmy przyczyny sobie wylistowali, takie najważniejsze, dosyć często wypalenie zawodowe w gastronomii, o tym się zaczyna mówić.
Mhm.
Jakie są główne przyczyny? Oprócz pracy fizycznej, tak jak mówiłeś, te godziny są przerażające, gdy się porówna tę pracę do pracy w innych zawodach. Co jeszcze może być przyczyną takiego wypalenia?
Wiesz co, ja może odniosę się do tego, jak e, rozmawiam z różnymi szefami kuchni, e, ten, bo uważam, że to, co jest fajne, to, to już nie jest powoli temat tabu, nie?
Mhm. Tak.
I często jak się rozmawia, jak rozmawiam z, tam, z przyjaciółmi czy z szefami kuchni na szkoleniach, to może powiem Ci, z, z czego u nich to wynika. Często e, bierze się z tego, że e, za czymś gonimy, nie?
Tak.
E, I, jak, i dla mnie, jak, jeśli za czymś gonisz, to jest w porządku, bo każdy ma swój cel, tak?
Mhm.
Niektórzy mogą poświęcić całe swoje życie, nie potrzebują tej przestrzeni, e, przestrzeni bardziej rodzinnej, e, ale sobie z tym radzą, nie?
Ale i, i dla mnie, dla mnie to jest okej, bo nie można, tak jak powiedziałem na samym początku, nie można wszystkiego wrzucić do jednego worka, że ja akurat potrzebuję przestrzeni na życie prywatne i na zawodowe i wtedy nie będę miał wypalenia, a inni mogą poświęcić całe swoje życie i jest wielu świetnych szefów kuchni, którzy potrafią tak, tak działać i oni nie mają tego wypalenia i dalej czują w tym pasję i zaangażowanie.
Okej, inne przyczyny?
Eee, Inne, inne przyczyny. Na pewno praca pod presją. Nie?
Mhm.
Jesteśmy pod presją e, właścicieli, jesteśmy pod presją naszych pracowników, jesteśmy pod presją gości i to, co uważam największą przyczyną wypalenia, jesteśmy pod presją swoją, po prostu.
Tak. Tak.
My sami na siebie dajemy największą, moim zdaniem, presję. I w, w moim akurat przypadku to najbardziej się umo- naj... Oj, nie widzę cię.
A ja nie widzę cię, ale mam nadzieję, że za chwilę się podłączysz.
Oj.
Wydaje mi się, mamy cię z powrotem.
Okej, dobra.
Wydaje mi się, że dołączę, przepraszamy słuchaczy. Okej, a gdybyś jeszcze wylistował tak, odnosząc się do swojego przypadku, bo słyszymy o głównych przyczynach, te symptomy, gdyby tak nasi słuchacze nas posłuchali i obserwując siebie, bo to jest bardzo ważne, moi drodzy, jakie symptomy mogą być znakiem ostrzegawczym, że możemy być na równi pochyłej?
Mhm.
Rafał, takie trzy główne.
Mhm. Na pewno zmęczenie, to, że, to, że wstajesz rano i nie chce, nie chce ci się iść do tej pracy.
Tak. Tak.
Chociaż nie znam człowieka, który nie ma tak co najmniej raz w miesiącu, ale to musi być powtarzalne, nie?
Tak, mówimy o powtarzalnym zmęczeniu, niechęci do wyjścia do pracy.
Mhm.
Mhm.
Na pewno o obniżony nastrój i takie zniechęcenie do tego wszystkiego.
Tak. Frustracja.
Mhm, mhm. Przestajesz się cieszyć sukcesami, bo mimo tego, że masz te sukcesy mniejsze, większe, przestajesz się tym cieszyć.
Tak. Mhm.
Kolejną rzeczą myślę, że to są takie drobiazgi, które normalnie by cię nie wyprowadziły z równowagi, a ty się po prostu na tym skupiasz, nie? Czyli tak obsesyjnie skupiasz się na, na, na drobiazgach.
Mhm.
Kolejnym symptomem myślę, że to też może być to, że chcesz być ciągle w tej pracy i jesteś z głową w tej pracy, nie? To też jest jakiś symptom, że coś się zaczyna dziać, że ty nie potrafisz, e, nawet ja, ja nie mówię, że e, ty masz całkowicie sobie coś od, odrzucić z głowy i nie, nie myśleć o pracy, bo jak jesteś za coś odpowiedzialny, to czasami trzeba jakoś zareagować, nawet jak w dniu wolnym, ale wtedy, kiedy, nie wiem, robisz coś dla ciebie atrakcyjnego, nie potrafisz kompletnie się skupić na, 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 na tym, na, na, te, na tej drugiej strefie życiowej, nie?
Oczywiście.
Cały czas jest ta praca, nie? Tak jak mówiłem, kolejnym symptomem też może być na przykład ten sen. Na pewno zaburzenie snu, to, że śni ci się kuchnia po nocach, rozgotowany brokuł, myślę, że to jest też coś, że co może spowodować, że, że to jest kolejny symptom.
Tak.
I troszeczkę też myślę, że takim kolejnym symptomem może być to, że masz poczucie winy, że nie jesteś w pracy.
Tak, tak. A, tak, oczywiście. Um, takie wypalenie zawodowe może prowadzić do depresji.
Tak, znaczy, tak, wypalenie zawodowe jest stricte związane z pracą, tak jak mówiłem na początku, ale jeśli my sobie nie układamy w pracy, to na każdy człowiek tę całą swoją frustrację i inne rzeczy przenosi na życie osobiste, więc e, czy pierwsza jest depresja, a później wypalenie zawodowe, czy pierwsze jest wypalenie zawodowe, a później depresja, myślę, że to jest, myślę, że to jest bardzo blisko siebie, e, tylko jest to po prostu troszeczkę rozdzielone, że wypalenie zawodowe dotyczy tylko i wyłącznie pracy, nie?
Tak. Tak. I wracając do tego, co powiedziałeś wcześniej, recepta jest w sumie prosta. No, w tym całym pędzie, w tym, w tym gąszczu ambicji trzeba się samo obserwować, trzeba słuchać bliskich, kiedy mówią coś, coś jest nie tak, jak ty posłuchałeś swojej dziewczyny, wtedy gdzieś tam e, mamy szansę zatrzymać się w biegu i przemyśleć priorytety, może zmienić miejsce pracy, a może zmienić specjalizację w gastro, są różne możliwości.
Mhm.
Czy wy dotykacie tematu wypalenia na szkoleniach Chefsapiens?
Tak, nie mamy stricte szkolenia, można powiedzieć, o wypaleniu zawodowym, bo uważam, że takie szkolenie chyba nie istnieje, ale mamy, poruszamy tematy, które są związane z wypaleniem zawodowym i myślę, że one powodują te tematy tego, że do tego do wypalenia zawodowego się nie, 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 nie doprowadzimy. Pierwszą rzeczą myślę, że to jest to, że szkolenie, komunikacja i radzenie sobie ze stresem. Nie?
Aha.
Czyli sam sposób radzenia sobie ze stresem, z tą presją, podejście do tego w sposób zdrowy, myślę, że spowoduje to, że te wypalenie zawodowe mniej nam zagraża. A wszystkie szkolenia, które w ogóle prowadzimy, to jest, można powiedzieć, one się dzielą na dziesięć kompetencji i myślę, że każda nabyta kompetencja, każda nabyta umiejętność, którą posiada szef kuchni, zaczyna, zaczynając od tego, od bycia liderem, od komu- dobrej komunikacji, od radzenia sobie ze stresem, od zarządzania zespołem, powoduje to, że my, tą, że my od tego wypalenia się oddalamy, bo jeśli my będziemy dobrze zarządzać, zarządzać zespołem, jeśli będziemy się z nim dobrze komunikować, jeśli będziemy dla nich liderem, to mamy, można powiedzieć, tak za plecami takie zaplecze, które spowoduje, że my będziemy sami się dobrze z tym czuć, nie?
Po prostu tworzymy odpowiednie środowisko pracy. Chyba niemała też jest rola jednak restauratora, właściciela, bo jeżeli on będzie narzucał um, zbyt dużą presję, nazwijmy to tak, pewne reguły, które sprzyjają niezdrowym warunkom pracy, no to też niestety szef kuchni sam nie wybrnie z sytuacji obronną ręką, prawda?
Mhm. Mhm.
To jest praca wspólna.
Oczywiście, tak, to, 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 toksyczny pracodawca, e, toksyczne środowisko w ogóle, w ogóle pracy na pewno e, nie wpływa dobrze na, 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 na naszą psychikę, nie? Ja, ja, ja się, ja się śmieję, że troszeczkę ta, ta troszeczkę, bardzo ta gastronomia się e, zmieniła, bo jeszcze dziesięć lat temu oglądaliśmy Hell's Kitchen i wszyscy myśleli, że tak jest rzeczywiście, nie?
Tak.
A, a myślę, że, że właśnie ta praca w takich warunkach e, często powoduje u młodych osób nawet, które zaczynają, nie wiem, po roku przygody w gastronomii, spowoduje to, że te wypalenie u nich może przyjść i mogą zrezygnować i nie, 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 nie będą chcieli brnąć po prostu w, w tą gastronomię, nie?
Tak.
Jedną rzecz, co ci jeszcze muszę też powiedzieć, bo też przed tym wywiadem mi chodziła po głowie.
Tak.
E, chciałem ci zwrócić uwagę na to, że e, jest wielu fajnych szefów kuchni w Polsce, którzy, e, którzy są odpowiedzialni za produkcję nowych szefów kuchni. Tak trochę powiedziawszy, e, ten.
Tak.
I ci szefowie kuchni e, pojawiają się gdzieś tam, można powiedzieć, e, albo dążą, do, żeby być w tym samym miejscu, co ich mentorzy.
Tak.
I nie chcę teraz mówić tutaj o nazwiskach, ale myśl, ale nie o to chodzi, ale myślę, że sam sposób przebywania z jakimś osobą, z osobą, sam sposób obserwacji, jak ktoś inaczej pracuje, powoduje to, że my nabywamy w sobie takie zdrowe umiejętności, które powodują w nas to, że jesteśmy w stanie sobie radzić w tej gastronomii, nie?
Nie o to chodzi. Tak, tak.
I uważam, że warto szukać, i to myślę, że to jest taki apel dla młodych osób, warto szukać ludzi, z którymi, z którymi czujemy się oczywiście dobrze, którzy od nas wymagają, tak, ale dają nam dobre wzorce, nie?
Może tak, mentorów z dobrym stylem, z tym stylem, który pozwala nam zachować balans, równowagę pomiędzy pracą zawodową a życiem prywatnym i którzy nas uczą takich dobrych, zdrowych postaw, żeby oprócz tego, że się wykona świetną pracę na konkursie, czy wyda się wspaniały obiad, kolację, cokolwiek dla dużej grupy, bo widzimy szklankę, pozwolę sobie dzisiaj sparafrazować, do połowy pełną, a nie pustą i nie wychodzimy sfrustrowani, tylko przeszczęśliwi, że osiągnęliśmy kolejny sukces. Zgadza się?
Tak jest, zgadza się.
Rafał, bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Dla chętnych polecamy szkolenia Rafała na stronie w w w kropka chef sapiens kropka p l, można sobie je znaleźć. Tam jest też trochę wiedzy, prawda, Rafał? Można sobie
Myślę, że nie trochę, ale dużo wiedzy.
Dużo wiedzy, chciałam to powiedzieć skromnie, dużo wiedzy.
<laughs>
Tobie serdecznie dziękuję za rozmowę. Was, moi drodzy, zapraszam też do innych podcastów Rozmowy na noże w ramach cyklu Raportu Restauratora i do usłyszenia wkrótce.
Dziękuję.